Cześć, witajcie, z tej strony Kocek, witam was w kolejnym odcinku z Need for Speeda. I tak, jak już mówiłem, zakupiłem nowe auto, Lamborghini Murcielago. Tuning ogólnie jest taki, jak widzicie właśnie teraz. Niestety silnika nie dało się zakupić, tutaj wszystko jest na wyścigowy już. No i niestety się nie udało. Taki kolorek sobie wybrałem i dzisiaj mam nadzieję, że już to będzie przedostatni odcinek. Przynajmniej spróbujemy. A ja mam nowy monitor. 27 cali z LG. Jest zajebisty. Tak mi się zajebiście na nim gra, że kuźwa, po prostu miodzie. Dobra, jedziemy. Ogólnie to autko jedzie ponad 400, niecałe. Jak udało mi się osiągnąć tą prędkość. Nie będę wam tego pokazywał w dzisiejszym odcinku, bo nie mam na to czasu dzisiaj. Bo muszę nagrać szybko odcinki i formatować kompa, bo po prostu mam jakiegoś wirusa <clears throat> i w ogóle pulpitu nie mam. Nie wiem czemu. Tego Explorera całego. Windows 7, I love it. Motherfucker. Ale myślę, że tutaj ogólnie sobie damy radę. No też jakieś Murcielago. Ej, mój kolor! Fuck. Dobra. Dajemy radę. Aaaa! Nie wiem, dlaczego widać myszkę, ale spoko. Nie wiem. A fuck! Sal, jedź, jedź, Sal! Czekajcie, swędzi mnie ucho, muszę sobie słuchawkę ściągnąć, dobra. No i co, no jak widzicie, już prawie kończymy. Fuck! Dajmy sobie radę ogólnie na tym. Coś nawet szybko mi poszło to nagrywanie z Carbonem. No ale miałem nie nagrywać tego i nie robić formata, ale muszę. Dobra, to powinien być skrót. Muszę go wyprzedzić. No jedziesz, Sal, dasz sobie radę. To ja sobie muszę dać radę, bo to on tym Murcielago jedzie. Będzie coraz trudniej ich pokonać. Ale myślę, że przed wyścigiem z naszym Darusiem, będzie już odblokowany pakiet wyścigowy dla silnika, bo by się przydało nawet. Wypierdalaj pedale. O, dzięki. No w dupę, Sal, rusz dupę.
Nie! Ale jestem pierwszy. Się liczy to. O, Sal jest drugi. Dobra, Sal, jedziesz. No jedź, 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 człowieku. Myślałem nad przytuningowaniem samochodu Sala na taki kolorek, jak ja mam, ale to chyba już nie ma sensu. Przynajmniej w tym odcinku. Sal, co ty robisz? Pojebało cię? A na tym torze nie ma nikogo. Myślałem, że tu Angie będzie czy ktoś, a tu nikogo nie ma. The fuck? Ciekawe. No, a skrótem pachniemy. Haha, frajerze. Lubisz to, suko. Puszczę ci kółko, dobra? Masz. Nie, to im puszczę. O, patrzcie się, już jeden się złapał. Dobra, Sal, to tam... No i tym sposobem wygraliśmy. Co odblokowano? Silnik, poziom trzeci, pakiet wyścigowy. No wreszcie. Okej. Idziemy do kryjówki przytuningować naszą maszynę. Ciekawe, ile to będzie kosztowało. LOL. Juhu! Dobra. Co by tutaj? Damy moc i przejedziemy się. Ogólnie zapłacimy 40 tysięcy. Ja pierdolę. A spoko, ja mam tyle hajsu, że lol. Dobra, sprawdźmy, jak to się... Sprawdzimy, jak to jedzie. No, troszeczkę lepiej. Zobaczymy za chwilę. Sami widzicie, na czwórce już prawie 300. Dobra, nieważne. Jedziemy na kolejny wyścig. Tylko co by tutaj teraz wybrać? No weźmy sprint. I potem weźmiemy tor najwyżej. Już trudno. Okej. Jakaś wieś z nami jedzie. Nie, weź. Sorry, no weź. Znowu mnie w chuj blokuje. Spierdalaj. Możemy teraz przetestować nasze osiągi w sumie w tym samochodzie. Ciekawe, czy mi się uda pokonać Dariusa. Ciekawe, bardzo mnie to ciekawi. Ale myślę, że mi się uda. Tym samochodem na pewno mi się uda. Ale ten samochód, bajka. Jedź, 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 Sal. O, tutaj można przetestować. Też. Tylko trzeba też uważać, żeby na zakrętach nie wpierdalać się. No patrzcie, jaki ładny. Naprawdę. I to jest moje auto. To jest po prostu moje. Dobra, połowa wyścigu za nami już praktycznie.
Attention District 4. We just received a report of a code 6 vehicle northbound, requesting units to start up.
A, skrótem. Chodź, Sal. Debil. Debil. Skończony.
We're hard time with the vehicle description at this time.
Debil, no Sal jest debilem.
Please stand by.
Lol, nie trafić sobie w taki ten, no bez jaj po prostu. Fuck. Naprawdę, nie mam ochoty dzisiaj na zabawę z policją. No myślę, Sal. Dobra, 80%. Dajemy sobie radę na razie. Fuck off! Rzuca tym jak szatan. No nie, jaja sobie chyba robicie. Spierdalaj, Sal, jedziemy szybko. Nie mam ochoty na zabawę z policją dzisiaj. Fuck! O, udało się. Zaraz spierdalamy! Wiecie, co myślę nad nagraniem Need for Speed Rivals? Nie wiem, czy mi się to uda. Przynajmniej tak myślę. No okej. No i czemu on jeszcze jest? Dobra, teraz szybko spierdalamy. Niczym Pendolino! Znając życie, będą jechali od drugiej strony. Okej, jesteśmy bezpieczni.
Officers on the pursuit call. Suspect vehicle was last seen southbound.
O, dobra. Okej, jedziemy na mapę.
I have a go to set up a containment.
Wykonujemy następny... Dobra, to jest tor.
Switch call over to TAC 3.
Tor, tor. Dobra. Weźmy ten tor szybko. Myślę, że się w 17 minut wyrobię z nagraniem wszystkich wyścigów. Oby. Dziwne, że nas jeszcze nie atakują. Naprawdę. O, Ken jedzie z nami, jak miło. Wypierdalaj. No i w tym momencie testujemy nowy ten. Ogólnie jedzie tylko 300, jak na razie. Widzicie, fuck! Jedź, Sar, jedź. Jedź, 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 jedź. Okej. Wiesz co, Sal, no wstydziłbyś się. Nie jechać za mną. To jest grzech.
A to mogę zrzucić. Ale się cieszysz. Podnieta 100%. Dobra. I tym sposobem pierwsze okrążenie zostaje wykonane. Godzinę i 4 minuty chyba. Czy to jest minuta, czy coś? Fuck! Znowu. No nie śmiej się, bo cię kopnę. Idzie mi lepiej niż tobie, ty jesteś przedostatni, ziom. Gdybym miał takie auto na początku, to już dawno bym zakończył odcinki. Ojej, oj, spadły mi FPS-y, what the fuck?
Coastal District, be advised. We have a 911 call reporting a wreck by a driver.
Sal! Fuck!
Suspect last seen southbound.
Ja pierdzielę, myślałem, że mnie złapie.
I clear and start up. Suspect is in a green Lamborghini.
Siema, Eniu. Ja już drugi raz psiarnia, no love. Okej. Okej, kawałek terenu już zdobyty. Czemu miałem tylko jedno spotkanie z Darusiem naszym? Dobra, punkt kontrolny kiedy indziej, dzisiaj nie ma czasu. Zrobimy te dwa sprinty i te sobie dwa zrobię sobie poza odcinkiem. I będziemy już powoli kończyć grę. Tak. Kim my tu jedziemy? No chyba raczej z nikim. Jeszcze z Angie nie jechaliśmy, ale może to... Może jeszcze mi się uda z Angie zrobić, zobaczymy. Nie ma to jak mieć szybkie auto. W szybkim mieście. Ale Wixów nie chcę. Fuck! Fuck! Ale go wyjebało. Uhuhu. Jedziemy! Sal! Fajo! Jeżeli bym miał mieć wyścig z Salem, to bym z nim szansę miał prawdopodobnie. Ej, fuck it. Spadają mi F-psy. F-psy mi spadają. Będziecie mieli lekkie lagi. No i okej, połowa wyścigu.
No i znowu nie ma tędy skrótu. What the fuck? Macie koło na szczęście. Haha.
Alpine District be advised, a street racer has just been reported westbound. Units to attend.
Fuck.
Suspect is in a green Lamborghini.
Sal w ogóle nie jeździ skrótami. A! Jezu, abym wjechał. No i wygraliśmy. Okej. Dobra, następny. Które by tu wziąć? Sprint? Ale to jest chyba... To jest kanion. Dobra, bierzemy tor. Fuck, ale mi ręce bolą. Oh, Jezu. Dobra, jedziemy. W tym momencie jedziemy z Angie. Ona jest czwarta? What the fuck? LOL. No chyba nie prędko. Może jest ósma? Ło, piąta. Dobra, spierdalaj, nie lubię twojego śmiechu. Śmiejesz się jak moja babcia. Oczywiście, standardowo pierwsze miejsce. Ja bym nie miał pierwszego miejsca, lol. Ale jak ona to widzi w ogóle, no lol? The fuck? Fuck, 15 minut już nagrywamy. Pasowałoby tak przed 16 minutami zdążyć. Myślę, że mi się to uda, fuck. Nienawidzę tych zakrętów. 94%, słuchajcie, mamy.
Alpine District be advised, a possible code 6 vehicle has just been reported northbound, requesting all available units to attend.
Czy uda mi się 100% wbić? Nie wiadomo. Najbardziej to się boję tych wyścigów, kuźwa, z Dariusem.
Suspect is in a green Lamborghini.
Mam nadzieję, że mi się uda. Fuck! Spierdalaj.
Jedziesz, Sal, dajesz, dajesz. Spierdalaj mi z drogi, bo nie mam czasu. Fuck! Dobrze jest. Na razie się utrzymuję. Dobra. No i tym sposobem wygraliśmy. Prawdopodobnie. Jeżeli mnie Sal nie wyprzedzi, zdupcaj. Zdupcaj! V. Okej. Yeah! Udało się! Boom! Headshot. Jest nasze. Spoko. Dobra, słuchajcie, i tym sposobem kończymy odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym pokonamy Dariusa, Angie, Wolfa i Kena. Do zobaczenia i pa pa!